Ostatni film na kanale pojawił się w październiku ubiegłego roku. Byłem wtedy w Szwecji, obiecałem, że kolejne nagrania ze Skandynawii jeszcze będą, a potem zniknąłem na ponad 6 miesięcy z różnych powodów, nad którymi nie ma się co specjalnie zastanawiać. I uznałem, że dzisiejszy film, ten weekend, który trwa, jest dobrym przyczynkiem, żeby wrócić przynajmniej na chwilę, ponieważ co prawda ze Szwecji wróciłem w listopadzie i od tego czasu byłem cały czas w kraju, ale teraz znowu jestem w Skandynawii. Zapraszam Was na krótką wycieczkę po Kopenhadze. Ci z Was, którzy oglądali filmy z wyjazdu do Szwecji, pewnie wiedzą, że po drodze zahaczyłem o Kopenhagę dosłownie na kilkanaście godzin. No i wtedy nie udało się miasta zbyt dobrze poznać. Ale ponieważ jest okazja, miałem taką szansę, żeby tu przyjechać znowu, no to postanowiłem szybko wrócić. Nie mam, szczerze mówiąc, żadnego planu na dzisiaj. Snuję się po mieście bez większego celu. W tej chwili wchodzę sobie na Copenhill, czyli spalarnię śmieci, z której postanowiono zrobić atrakcję turystyczną, między innymi ze stokiem narciarskim, ze ścianką wspinaczkową. No i wchodzę na górę zobaczyć, jakie widoki z dachu spalarni śmieci mnie czekają, a później dalej przed siebie. Żeby nie było, że żartowałem z tym stokiem narciarskim. Copenhill jest zaledwie rzut beretem do Reffen, miejsca, które znane jest chyba przede wszystkim z kuchni. Kuchnie z całego świata, takie ni to food trucki, ni to budy, ciężko określić, jak to <laughs> nazwać dokładnie. Niestety trochę jest za wcześnie na obiad jak dla mnie, ale na piwo zawsze można wstąpić.
Podobno będąc w Danii trzeba zjeść hot doga. Tak mówią, nie wiem, na ile to prawda, no ale postanowiłem się posłuchać i hot doga w Kopenhadze zaliczyłem. Z Reffen udałem się jeszcze na krótką przejażdżkę przez miejsce o nazwie Christiania, które niektórzy nazywają dzielnicą zakazaną, inni małym Amsterdamem, głównie dlatego, że tamtejsi bywalcy bardzo lubią koperek, tudzież brokuł, jak zwał, tak zwał. No można tam różne rzeczy zakupić legalnie, nikt się z tym nie kryje, ale obiektywy kamer, aparatów nie są mile widziane. Później trafiłem na jakąś pikietę. Nie wiedziałem za bardzo, o co chodzi, nie zrozumiałem ani słowa z tego, co mówili, ale zakładam, tak też wynikało z transparentów, które mieli ze sobą, że o pokój na świecie próbowali walczyć w ten sposób. Zahaczyłem o Park Tivoli, nie wchodziłem do środka głównie dlatego, że nie planowałem, nie miałem wykupionego wcześniej biletu. Było też dosyć późno, dosyć duże kolejki do wejścia, więc nie wchodziłem do środka. 155 koron kosztuje wejście, więc nie mało, no ale też nie jakoś super dużo, widziałem tu droższe rzeczy. Ale mówiąc szczerze, bardziej mnie zainteresował sklep z Lego, który tuż obok był. Zjadłem tego hot doga, wsiadłem na rower i wróciłem do domu. I właśnie rower, bo to jest rzecz, która już we wrześniu w Kopenhadze mnie dosyć mocno zaskoczyła, to znaczy to jest rowerowy kosmos. Ilość rowerzystów jest oszałamiająca. Wydaje się, że rower jest najlepszym sposobem poruszania się po mieście. Infrastruktura też naprawdę rewelacja, ścieżki rowerowe, wytyczone pasy, światła tylko dla rowerzystów. No i jest ich tutaj masa. Po tych kilkudziesięciu, bo dzisiaj przejechałem prawie 40, wczoraj jeździłem po Kopenhadze też trochę, we wrześniu również, więc mogę potwierdzić, że naprawdę jeździ się tu na rowerze świetnie i polecam każdemu. Zupełnie inaczej niż u nas i no wątpię, niestety ubolewam nad tym, ale wątpię, że kiedykolwiek u nas też tak będzie. Również jeżeli chodzi o stosunki między kierowcami a rowerzystami i to, jak kierowcy na rowerzystów reagują.
No cóż, można tylko pozazdrościć. Jutro kolejny dzień, kolejny pełny dzień w Kopenhadze. Drugi i niestety ostatni pełny, pojutrze wylatuję po południu. I w planach jest kolejna wycieczka, również rowerowa, ale tym razem za miasto. Więc zobaczymy, co dzień przyniesie. Póki co cięcie i do zobaczenia jutro.
A wycieczka za miasto okazała się całkiem przyjemną, około 36-37 km pętlą. Najpierw udaliśmy się do miejscowości Dragor, bardzo malowniczego miasteczka, jakieś 13 km od Kopenhagi. No i z powrotem częściowo szutrami, trochę przez las, trochę asfaltem wzdłuż nabrzeża po falochronie do Kopenhagi. A wszystko to na rowerze miejskim z wypożyczalni, który całkiem dobrze dawał sobie radę.